Siema mordy, z tej strony Zaczes.
Oraz Don.
Szybki update dotyczący What The Fuzza. Jak być może wiecie, w Łodzi dzisiaj miał się odbyć koncert Riot City oraz Travelera. Atreyu bardzo chciał to zrobić, ale niestety koronawirus miał inne plany. Więcej szczegółów można znaleźć na wydarzeniu.
Wydarzenie zostało skasowane, ale pytajcie Atreya w razie czego.
A, no, spoko.
No i my mieliśmy pewien plan.
Mieliśmy plany nagrywać wywiady przez najbliższe, zobaczyliście pewnie, że nie było.
Dwa wywiady.
Tak, miały być dwa wywiady, w przyszłym tygodniu myślę, że mogę zdradzić, że planujemy również wywiad.
Tak.
Tylko że nie wiadomo też, czy dojdzie do skutku.
Czy ten koncert się odbędzie?
Tak, także koronawirus wypierdolił What The Fuzzowi plany organizacyjne troszkę i musimy się teraz przegrupować.
Musimy się naradzić, jak będą odcinki, gdzie, co, po co i dlaczego. Na pewno będą, teraz jest chwila przerwy z powodu koronawirusa oraz tego, że plany wzięły totalnie w dupsko.
Tak, wybaczcie nam proszę i trzymajcie się tam bezpiecznie.
Dokładnie.
Pamiętajcie, żeby zawsze zasłaniać usta przy kasłaniu, najlepiej łokciem.
Tak jest.
Czekaj, jakie tam były jeszcze zalecenia?
Pij wódkę, deptaj krzyże, Venom rządzi.
Wódka podobno dezynfekuje. Słyszałem, że Venom dezynfekuje. Venom jest najlepszym lekarstwem na wszystko.
Tak. Tak.
Dobra.
Dobra.
Zaczes out.
Zdan out. Siema.
Yo.